Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny przegląd modyfikacji do Skyrima. Tym razem mam dla was moda, który dodaje kilka nowych wierzchowców. Nie są to jednak takie zwykłe wierzchowce, gdyż ta modyfikacja umożliwia nam poruszanie się na przykład na niedźwiedziu, pająku, jeleniu czy nawet na smoku. Aby rozpocząć zabawę z tym modem, wystarczy udać się do stajni w Białej Grani i odnaleźć Argonianina o imieniu Mike. No i tutaj u niego mamy kilka opcji, jeśli chodzi o kupno tych wierzchowców. Na początek pokażę wam, jak, to, jak sprawa wygląda w przypadku pająka. Po kupieniu wierzchowca pojawia on się dokładnie w tym miejscu. No i od razu możemy na niego wsiadać i po prostu mm, jechać, że tak powiem. Dobra, pokażę wam jeszcze e, jakieś inne zwierzę, na którym możemy jeździć. Weźmy sobie na, dla przykładu e, jelenia. Oczywiście modyfikacja e, nie jest idealna, że tak powiem, i zdarzają się tutaj błędy. Pierwszym z, nim, z nich jest na przykład to, że po zainstalowaniu tej modyfikacji coś dzieje się ze stajnią. Chyba że to jest problem tylko u mnie, ale pojawił on się po zainstalowaniu tej modyfikacji, więc po prostu obstawiam, że to przez nią. Oczywiście tych wierzchowców do kupienia jest tam jeszcze kilka, na przykład wilk czy też mamut, który mm, wcześniej znajdował się tutaj, ale zniknął. Ponadto modyfikacja dodaje również dwa smoki, które znajdują się tutaj i na nich również możemy sobie troszeczkę pojeździć. Te smoki nie potrafią latać i możemy poruszać się tylko nimi po ziemi. No i prezentuje się to właśnie w ten sposób. Jak wspomniałem przed chwilką, modyfikacja posiada kilka błędów, nie jest idealna, ale wydaje mi się, że warto się z, nim, z nią troszeczkę pobawić. Tak więc jeśli znudziły wam się standardowe konie, no to jak najbardziej polecam zainstalowanie sobie tego moda i po prostu e, pobawienie się na smoku, jeleniu, niedźwiedziu, e, czy na tym, czy na czymkolwiek będziecie chcieli. W tym odcinku to by było na tyle. Ja standardowo zapraszam Was do oceniania, komentowania oraz dalszego składania propozycji co do kolejnych przedstawianych modyfikacji. Do usłyszenia, cześć!